Cześć moi drodzy, witam Was w drugiej części, w której pokazuję Wam, jak zregenerować sobie akumulator od wkrętarki. W pierwszej części dużo danych Wam, wam przekazałem, ale tam też wkradły się pewne błędy. Dziękuję Wam bardzo za, za czujność. Błędy były związane z samymi parametrami nowych ogniw i tym, co można uzyskać w szeregowym połączeniu, dlatego też po zreflektowaniu się dzisiaj będzie już przedstawione to należycie. Jeszcze raz dziękuję bardzo. Wspólnymi siłami uda nam się zrobić coś dobrego. Dobra, okej. To jest stara bateria. Bateria, która spokojnie ma już kilkaset cykli za sobą. Myślę, że, że spokojnie to zaczyna podchodzić już pod tysiąc. I tak jak mówiłem ostatnio, baterie litowo-jonowe, które są tutaj w liczbie trzech ogniw, mają właśnie coś około tysiąca cykli ładowania. To nie znaczy, że one potem przestaną w ogóle działać, tylko że ich zdolności będą się za każdym razem zmniejszać, zdolności akumulacyjne, a po tym tysięcznym razie wypadałoby już je wymienić na, na nowe, no bo przestaną spełniać swoje wymogi. Nie wiem też, czy, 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 czy zaczyna to być już niebezpieczne, że one tam grożą wybuchem. Jak to wygląda? W każdym razie ta bateria ma półtora amperogodziny, tysiąc pięćset miliamperogodzin. Miała, miała, tak na to trzeba patrzeć, ponieważ ona po tych wszystkich cyklach ładowania i rozładowywania, myślę, że ma, nie wiem, jeden mili, jedną miliamperogodzinę, jedną amperogodzinę, czy tam jeden przecinek jeden. No mówię, to już minęło, minęło parę lat eksploatacji jej. I teraz tak, ma dwanaście wolt napięcia. dwanaście wolt napięcia. Jeśli chodzi o ampery, nie wiem, czy ona przypadkiem nie ma dwudziestu czy dwudziestu pięciu, dwudziestu pięciu amper w sytuacji, kiedy nagle jest potrzebne dużo prądu, na przykład przy dokręcaniu jakichś tam większych wkrętów, o tym mówiłem Wam ostatnio. Tu są nowe ogniwa, które sobie zamówiłem. Ostatnio pokazywałem Wam, wyglądały dokładnie tak samo, z tym, że po tym, po Waszych komentarzach, gdzie uzmysłowiliście mi, że przecież przy szeregowym połączeniu, gdzie łączymy plus z minusem, plus minusem, plus minusem, sumujemy woltaż, ale nie sumujemy pojemności. Dlatego też wtedy zastosowałem baterię dwa tysiące sto miliamperogodzin, a tutaj już kupiłem sobie ze sklepu, które mają, moi drodzy, trzy tysiące miliamperogodzin, trzy amperogodziny, trzy przecinek siedem wolta i prąd, maksymalny prąd rozładowania trzydzieści amper.
To jest bardzo istotne, o tym też Wam tłumaczyłem. E, możecie sobie kupić takie, które mają nawet poniżej dziesięciu amperów prąd rozładowania, tylko to jest bez sensu, bo mimo tego, że e, pojemność będzie duża, będziecie mogli wkręcać dużo wkrętów, no to, to nie będziecie wkręcać takich, które są istotne, gdzie, gdzie trzeba, nie wiem, jakieś skręcić dwie deski, dokręcić troszkę mocniej, większy moment tam dać, no to nie będziecie mogli tego zrobić, więc po co Wam regeneracja wkrętarki, e, kumulacja, regeneracja akumulatora wkrętarki, z której potem nie będziecie praktycznie mogli korzystać. E, dobra, ostatnio pokazywałem tylko z grubsza, a teraz, ponieważ e, mea culpa, popełniłem tamten kardynalny błąd z tą pojemnością, no to w ramach rekompensaty e, pokażę Wam mm, dokładnie wszystko po kolei, co, jak trzeba zrobić. No to co? Zaczynamy. Po pierwsze, tak jak Wam mówiłem ostatnio, te bardziej markowe sprzęty to wcale nie jest droga bateria i droga wkrętarka. Tam jak mówiłem, ja kupiłem ją na, na Allegro z Lombardu za chyba dwieście złotych. Normalnie kosztuje jakieś pięćset, sześćset. No to jest, nie jest jakaś bardzo wygórowana cena za to. W każdym razie, im tańsza wkrętarka, im tańsze wkręty, Boże, im tańsze baterie, tym mniejsze prawdopodobieństwo, że będziecie mogli um, nieinwazyjnie sobie to rozebrać. Czyli zatrzaski, śrubki, e, jakieś takie układy scalone, które pozwolą Wam spokojnie mm, zamienić sobie ogniwa na nowsze, są raczej w tych bardziej markowych sprzętach, co nie znaczy, że musi to być ekstremalnie drogie. No dobra, otwieramy. Ten widok już powinien być Wam znany z ostatniego odcinka. Eee, no i co? Trzeba to po prostu wyjąć z obudowy. Tak. Różnica jest taka, że ostatnio e, jeszcze się męczyłem z tym, żeby zachować te wszystkie blaszki. Teraz już tego robić na pewno nie będę, bo ciężko je się przylutowuje. E, jedyne co, to po prostu wezmę sobie kabel gruby o dużym przekroju. Nie wiem wprawdzie jaki ten ma, ale nie jest taki z najcieńszych, no ponieważ będą tutaj przenoszone e, jednak duże amperaże, że tak powiem, to e, lepiej dobrać taki sam albo większy jak, jak są w tych układach. No ktoś to, ktoś to dobrał przecież specjalnie po to, żeby działało, więc z czegoś takiego sobie użyjemy. E, I po usunięciu tych blaszek, bo to nie jest przylutowane, to jest zgrzane, Lekko przetrę sobie tę powierzchnię, dam na to cynę, cynę standardową, cyna stopnikiem, nie, to chyba jest milimetrowa, tak, jednomilimetrowa. I dopiero potem będę sobie łączył te układy tymże kabelkiem. No to jedziemy. Jeszcze taka uwaga, zanim sobie to wszystko rozbierzecie, poróbcie sobie zdjęcia, żeby, żeby zapamiętać co i jak jest i używajcie starej obudowy podczas łączenia, bo teraz na przykład dobrze widać, że tutaj po tej stronie, bo to było tak włożone, o, w ten sposób, tutaj mamy plusa, tu widać, że jest minus i tutaj mamy, co my tu mamy? Tu będzie plus. I wiemy, że ta bateria z tą, czyli ten plus z tym minusem są tutaj połączone. Więc wystarczy, że ja sobie tutaj lekko to przeszlifuję, jedno z drugim, nałożę cynę, połączę kabelkiem i jest.
Dobra, i tym sposobem e, mamy zrobione to połączenie. Więc teraz muszę to wszystko obrócić i połączyć tą z tą, tą i tą.
Ok. No i co? To jest sobie tak. E, tu mamy te nasze e, układy poprzednie i trzeba to porozłączać. Ale że nie potrzebujemy całego układu, bo nie korzystamy z blaszek. Co tu się z tą ostrością dzieje? O. Nie korzystamy z blaszek, więc można to po prostu... O, tu jeszcze takie cudo jest. Super. Można to po prostu porozłączać. Dobra, to było tak. To jest tu. I to się łączy... O, sorry. Ten kabelek potrzebowałem. Ok. To jest sobie tutaj. On sobie zszedł na dół tędy. Tak. Ważne jest, żeby to zapamiętać, jak było ułożone. Widzicie? Czyli ten kabelek był przylutowany do tego. Tego oto tu. Pojedynczego jeszcze wypadałoby jakoś wyłuskać tą pozostałą część.
No jest. Jest. Mm, mhm. Tak. No i to musi sobie przyjść w ten sposób. O.